Dzień dobry. <clears throat> Kontrole zapowiedziane przez P I P. No to jedziemy, trochę im pomożemy. Tylko po naszemu. Skoro pojawiają się artykuły o tym, że Państwowa Inspekcja Pracy jest bezsilna, że tak powiem, w kontrolowaniu właśnie temperatur, czasu pracy i innych rzeczy. Chociaż i tak poszli nam na rękę, bo zobaczcie, że kontrolują po południu i soboty. Czyli taka kontrola może się odbyć o siódmej rano, o dziesiątej i po piętnastej na jednej budowie. Zatem <laughs> zdziwienie będzie, jeżeli będzie tam cały czas ten sam operator, nie? Dobrze. Jak my możemy kontrolować Państwową Inspekcję Pracy? Każdy z Was ma telefon, bo przecież oglądacie, zatem bierzecie i nagrywacie samą fonię, że tak powiem. W tym momencie, jeżeli przychodzi kontrola i biorą Was na przesłuchanie, bo jest coś takiego, to ma być to przesłuchanie osobno. Nie przy Waszym szefie, <laughs> nie przy innych operatorach. I takie przesłuchanie, ciach, pach, pach, mówicie jak na spowiedzi. Co z tego wyjdzie? Ano wyjdzie tak, że powstanie raport po zakończeniu tej kontroli, e, który będzie wskazywał jej wyniki. Ostatni taki raport opiewał na cztery procent, na wszystkie kontrole, trzysta szesnaście chyba, cztery procent z nich miało przekroczony czas pracy. Dobrze wiecie, że psin co prawda. <laughs> Zatem, jeżeli przyjdzie kontroler i będzie kontrolował e, nie tak jak się powinno, czyli lewus jakiś, no to macie go nagranego i możemy to zweryfikować. To oczywiście nie będzie puszczane na YouTubie, ale e, w rozmowach e, z Państwową Inspekcją Pracy jest coś takiego jeszcze jak nadzór. <clears throat> I teraz, jeżeli do nadzoru trafią takie nagrania z konkretnych um, budów e, i nadzór będzie widział, jakie były wyniki kontroli na tej budowie, a co nagrał operator, jak to było przeprowadzone, to ma prawo czepiać się do takiego inspektora, który swoją pracę wykonuje nierzetelnie. <clears throat> Teraz, jeżeli będziecie zeznawać, to przecież w warunkach, kiedy siedzicie sami z inspektorem, możecie powiedzieć to, co trzeba, czyli prawdę. <laughs> Pracuje się tak, jak się pracuje. Nie ma e, sensu pyskować, bo cię wyrzucą z budowy. E, raport, proszę bardzo, tu jest mój raport faktyczny, a nie to, co wam pokazywała budowa. Nic wam nie zrobią. Wszyscy dobrze wiedzą w budowlance, jak w Polsce jest, tylko głośno o tym nie mówią. Mówię o tym ja. I teraz, jak doczytacie w ostatnim protokole, który był specjalnie po to publikowany, to sam przedstawiciel pośredników mówił, że budowy e, kłócą się z nimi o to, żeby operatorzy pracowali zmianowo, czyli po osiem godzin. Zatem, jeżeli się kłócą, to na logikę wychodzi, Że żeby utrzymać biznes, no to oni muszą się dostosowywać do budów. Teraz, jeżeli budowa psioczy, że ona ma tak kontrakt podpisany i nie będzie dawać drugiego operatora, pośrednik ma z tym problem, wy macie problem, bo musicie tyle tyrać, ale możecie to wskazać. Cóż jeszcze? <clears throat> Budowy w Polsce, e, dobrze wiemy jak jest. Państwowa Inspekcja Pracy nie ma takich narzędzi, że może nagrywać budowę i później wpaść na kontrolę i mamy dowody na was. E, ale wy to możecie zrobić. Jeżeli widzicie, że na budowie jest dzień B H P, czyli wszyscy sprzątają, a na drugi dzień jest kontrola, to trzeba to nagrać. Z takim właśnie komentarzem, a na drugi dzień pokazać, że o, przyszła kontrola. Wtedy wiemy, że ktoś uprzedził budowę. Bo teraz tak, jeżeli nawet artykuł się pojawił w gazecie czy w internecie, że będą takie kontrole, to nie są to kontrole zapowiedziane na konkretnych budowach. To jest tylko zapowiedziany plan kontrol. I teraz, czy budowa się do tego dostosuje i tak się przestraszy, że teraz raptem wszyscy będziecie osiem godzin pracować? Nie. Będą robić to, co robią. I ewentualnie jak przyjdzie kontroler, to zapłacą sobie tysiąc złotych kary i tam, idź tam. <laughs> Tyle to ja na stali jak ożenię ten, to zarobię. Właśnie. Trzy lata temu, gdybyście wpisali w internet e, żuraw wieżowy e, i, i, albo cokolwiek, to by wam wyskoczyło au, au, e, panie e, z Roxy na dźwigu. Teraz macie zalany internet wiadomościami na temat żurawi. Nikt wam tego nie podważy, bo my pokazujemy jak jest, a Państwowa Inspekcja Pracy w tym momencie pokazuje, że nie może tego skontrolować. Skoro tak jest, to chyba potrzebne są a. czystki w Państwowej Inspekcji Pracy, żeby wyłapały takich gamoni, którzy e, na lewo sobie kontrolują i mają wszystko gdzieś, bo on w Państwowej Inspekcji pracuje tylko po to, żeby miał płacony ZUS, a dorabia sobie e, na szkoleniach i on ma wywalone kontrolować, więc czystki i takich trzeba się tam pozbyć. B. Trzeba przemodelować P I P i od tego jest właśnie Zandberg, że tak powiem, jak żeście którzy, niektórzy tutaj sapali, że a, do polityków idziesz i on cię wykorzysta. Nie. Zandberg złożył nowelizację ustawy o Państwowej Inspekcji Pracy. Reportaż w T V N, artykuł w Gazecie Wyborczej, których nikt nie czyta i nie ogląda, uderzył tam u góry, gdzie miał uderzyć. I teraz jest bardzo dobrym nabojem do tego, żeby cisnąć tą nowelizację O Państwowej Inspekcji Pracy. Teraz, jeżeli te kontrole wyjdą tak samo <clears throat> jak zawsze, czyli oj, nic się nie dzieje na budowach, no to widzimy, że mamy system przekłamany. Jeżeli taki system jest przekłamany, no to <sighs> przestępczość zorganizowana, współpraca P I P u z pracodawcami, no różnie może być, nie? Może w tą stronę uderzać. I teraz, skoro góra twierdzi, że Państwowej Inspekcji Pracy nie można jakby e, wyposażyć w nowe narzędzia i tak jak jest ma być, bo oni się boją pracodawców, bo pracodawcy im jojczą, a oni ich niańczą, że tak powiem, i pozwalają na to, co się dzieje, a my mamy i my odczuwamy skutki tego wszystkiego, zatem trzeba by było wystosować presję na polityków. Jak? Ostatnio już trochę napomknąłem, to teraz wam wyjaśnię, o co chodzi. Nowy Ład, czy tam Polski Ład, jak to się tam nazywa, jest oparty na Funduszu Odbudowy z Unii Europejskiej. Napisaliśmy już pismo i wysłaliśmy już pismo. I teraz tak, kto wczoraj oglądał fakty, ten zapewne widział, że ma być coś takiego jak powiązanie pieniędzy z praworządnością. Owszem, im tam chodzi o sądy i inne rzeczy, ale czy legalność umów, legalność zatrudnienia, legalność wypłat nie wpisuje się w, ten, w tą retorykę? Ano tak. Więc w tą stronę będziemy uderzać. I jeżeli polskie związki zawodowe, wszystkie, e, wyraziłyby zdanie podpisać taką jakby petycję, bo my wysłaliśmy, ale teraz będziemy jeszcze zbierać głosy. Inicjatywa pracownicza, bo ja jestem inicjatorem, a jestem w inicjatywie pracowniczej, no to <clears throat> inicjatywa pracownicza e, wystosowała takie pismo w tej sprawie, żeby, i tu trzeba jakby też nazwać niektóre rzeczy, to te rozmowy w Warszawie, które były z pośrednikami, firmami e, żurawiowymi oraz budowami, to jest w pewnym sensie jakieś porozumienie. Tylko nie mamy go jeszcze nazwanego, że tak powiem. Ale to porozumienie może się wpisywać w chęć legalnej właśnie pracy, legalnego zatrudnienia i móc iść dalej, żeby te pieniądze jakby z Unii mogły być wykorzystane w sposób legalny. Bo co to za problem, że Polska dostanie pieniądze, tu porozkradają, a wy tyle z tego zobaczycie. A tu oddolnie jest jakaś inicjatywa i teraz budowy, Czyli państwo, e, Polski Związek e, Zawodowy Pracodawców Budownictwa powinien się dobrze o, tej, e, o tym porozumieniu wypowiedzieć i dążyć do niego, e, żeby je wprowadzić, gdyż to pokazuje, że te budowy jakby mm, skłaniają się ku temu, żeby działać legalnie właśnie i pieniądze z tego Funduszu Odbudowy mogłyby trafiać do nich, bo wiadomo, że nie będą przewalone. Czyli Polski Związek Zawodowy Pracodawców Budownictwa, Stowarzyszenie Żurawi, Stowarzyszenie Pośredników i komisje e, operatorskie wpisują się w tę retorykę. To są operatorzy. Jeżeli teraz budowy, związki budowlańców e, i inne związki zawodowe w Polsce pod tym się tak, żeby podpisały, pod taką petycją, żeby przystopować te właśnie pieniądze albo uwarunkować te e, wypłaty z Unii Europejskiej właśnie tym, to bardzo dobrze by się przysłużyły swoim pracownikom. Zatem zachęcam, roześlę ten film tam, gdzie trzeba, na pewno poleci do P Z Z-u, do pana Koćwina, zobaczymy, co oni na to. E, nawet jeżeli związki zawodowe kłócą się między sobą, to to jest akurat akcja, którą no, powinny poprzeć. Cóż jeszcze co do operatorów i, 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 i mm, kontroli. Możecie pomóc. Nagrywajcie inspektorów, mówcie to, co trzeba, e, czyli prawdę. To wreszcie może raport Państwowej Inspekcji Pracy będzie odmienny od tego, co było do tej pory. I może wreszcie coś się zmieni. Gdyż możecie się teraz chełpić czymś takim, że no dostaliście dwa, trzy złote podwyżki i o, fajnie. A co będzie jesienią z tymi waszymi podwyżkami? Jeżeli nie macie na papierze, to możecie sobie ten sukces wsadzić gdzieś. Zatem nie można spocząć na laurach i w tym momencie dwudziestego ósmego, tak jak już zapowiadałem, protest ostrzegawczy w takiej formie, jak mówiłem, czyli wystawianie wysięgników i wycie. Nagrywacie to, robimy z tego akcję medialną i pokazujemy, że nie zaspaliśmy, że nie spoczę-, że nie spoczęliśmy na laurach i ciągniemy dalej. Gdyż jeżeli nie dokończymy tej sprawy w tym roku, to będzie tak samo. A trzeci raz, bo już raz próbował e, No. Ten teraz robię ja, a trzeci raz nikt nie pobudzi operatorów do walki, bo będziecie wszyscy zrezygnowani i niechętni. Co to spowoduje? Że wreszcie dojdziecie do takiego wniosku, że kichać na tą pracę i tu będzie jeszcze większa rozpierducha, bo już operatorzy uciekają z zawodu. A czy nie lubicie swojej pracy na tyle, że gdyby była w normalnych warunkach, to byście tu nie pracowali na żurawiach? Bo chyba tak. Tylko trzeba wreszcie pokazać, że się ma jaja i zrobić z tym porządek. Bardzo łatwo można zrobić porządek. Tyle. Miłego dnia. Zapraszam do komentowania. I e, nalegam nawet na czynny udział dwudziestego ósmego. Nikt wam nic za to nie zrobi, bo to jest przerwa. Nagrywacie i puszczacie. Nikt wam nic nie zrobi.